W 2025 roku w iamelectric będziecie mogli zobaczyć nowy pojazd. To jest odpowiednik Surrona Light Bee. Tutaj mamy taką szybką specyfikację. Nazwa to będzie M300, znaczy jest M300. A jeśli chodzi o moc, to mamy tutaj tak o 6 kW, 380 Nm, także wygląda to naprawdę obiecująco. Zobaczymy, jak to śmiga, jak tym się jeździ. Podejrzewam, że będzie naprawdę petarda. Wszędzie mamy logo iamelectric, nawet tutaj na felgach. Zobaczmy sobie, jak wygląda wyświetlacz. Tak. Oświetlenie LEDowe oczywiście. Także w nocy będzie można śmigać.